Dworek Chopina. Teraz tam jest impreza. Tu w międzyczasie ptaki śpiewają. Piękne różne okoliczności przyrody są. To jest wejście tylne. Co po niektórzy się boją wejść do środka. Tam jest jakiś potężny remont budynku, nie wiadomo jakiego. Trzeba sprawdzić na mapce. A tutaj płynie sobie zwolna strumyk, który się nazywa nijak inaczej jak Bystrzyca. Rzeka Bystrzyca, która później zamienia się w Bystrzycę Kłodzką, rzekę, a później wpada do Odry. Na poziomie mniej więcej Lasu Mokrzańskiego, czyli okolicy, okolicy Leśnicy.